Cześć, dziś pokażę, jak wykonać kompozycję świąteczną z gwiazdy betlejemskiej, z ciętej gwiazdy betlejemskiej. Do tej kompozycji wykorzystam kawałek kory z drzewa, szyszki sosnowe, kawałek gąbki, świecę, gałązki berberysa, gałązki sosny wejmutki, machoń, kwiaty skimi i gałązki cyprysów. I oczywiście gwiazdę betlejemską, którą będę ścinać. Sylwia Bednarek, miłośniczka kwiatów i roślin, florystka. Żeby zamocować taką gąbkę, potrzebujemy wkrętarki. Wiercę cztery otwory w takim rozstawie, jaka jest średnica gąbki, żeby ją łatwo przymocować. Które ułatwią nam mocowanie gąbki do drewna. Do tych otworów wbijam druty. Gąbka będzie magazynem wody przez dwa tygodnie dla naszych roślin. Przed zamocowaniem gąbki do kory musimy ją nawilżyć. Wkładam ją do naczynia z wodą, swobodnie wrzucam do wody i czekamy, aż się namoczy. Pochłania z pół szklanki wody. Teraz czujemy, że jest o wiele cięższa i montujemy. Nabijamy druty, tak, w te otwory i skręcamy druciki ze sobą. Od dołu również. A nadmiar drutu wycinamy. Gąbeczka jest przymocowana. Przystępujemy do umieszczania roślin. Do tak małych powierzchni gąbek ważne jest, żeby nie dawać grubych łodyg, ponieważ ta powierzchnia nie jest zbyt duża. Pracujemy mniejszymi gałązkami, a te grubsze będziemy przymocowywać w inny sposób.
Takie gałązki sosny można też mocować na sucho, one się ładnie suszą. I do tego wykorzystuję kawałek drucika, który będę mocować za siatkę, która jest na gąbce. Jak nie mają dostępu do wody, też będą się bardzo długo trzymały. Utrzymają swoją świeżość na parę tygodni. Do mocowania szyszek używam drucika. Może to być taki drucik powleczony sznurkiem. Skręcamy i dokładam do siatki, która otacza gąbkę. Z drugim elementem postępuję tak samo. Ścinam łodygę gwiazdy betlejemskiej. Jeśli chcemy, żeby gwiazda betlejemska po ścięciu była trwała, musimy łodygę zanurzyć do wody o temperaturze około sześćdziesięciu stopni na dziesięć sekund, po czym włożyć ją do zimnej wody. Taki sam proces jest, jak włożymy do gąbki nasączonej wodą. Dokładam drugą poinsecję, którą wybrałam mniejszą i podcinam ją krócej niż jest ta pierwsza. Wkładam ją głębiej, żeby było widać to zróżnicowanie długości, jak również wielkości samej rośliny. Dodaję cięte pędy skimi, którą możemy ściąć z własnego ogrodu. Ona teraz pięknie owocuje o tej porze roku. Mamy tutaj jeszcze powierzchnię gąbki, którą możemy, musimy przykryć. Te elementy tutaj się świetnie sprawdzą. Trochę gałązek zielonych.
Dodajemy gałązkę mahonii po to, żeby zamaskować gąbkę, a też nadaje nam tutaj bardzo ciekawego koloru. Łączy się z kolorem drewna. A jeśli potrzebujemy zakryć większą powierzchnię gąbki, świetnie sprawdzi się taka kępka mchu, którą przymocujemy drucikami do powierzchni gąbki. Dodaję gałązki berberysu. Też muszę je w jakiś sposób przymocować do gałązek sosny, żeby nam nie uciekła. Ostatni element, jaki dodam, to jest świeca, którą możemy dodać do tej, do tej kompozycji, ale też możemy kompozycję zostawić bez świecy. To jest nasz wybór. Wprowadzamy druty do świecy po uprzednim podgrzaniu. Podcinamy je na mniej więcej na tą samą długość i będziemy teraz mocować do naszego naczynia, którym jest to drewno. Jak zaczynaliśmy wiertarką, tak ją musimy skończyć. Jeśli trzyma się dobrze, i tak jest w moim przypadku, nie musimy tej świecy wklejać, tych drucików wklejać, na których się trzyma świeca. Wystarczy, że je mocno wbijemy. Kompozycja, którą wykonałam, jest kompozycją asymetryczną. Pokażę Państwu, jak wygląda z tej strony. Spływające elementy sosny, wejmutki, dwa, dwie piękne łodygi poinsecji, które tutaj swoją barwą i swoją wielkością liści dominują w tej kompozycji, ale też dają dużo ekspresji i bardzo dużo wyrazistości. Taka kompozycja będzie miała jeszcze więcej lekkości, jak podniesiemy ją na naczyniu szklanym, na paterze. Jak widzimy, więcej miejsca możemy uzyskać przy stole. Taką kompozycję możemy również wykorzystać i postawić na komodzie. Rustykalność tej kompozycji wpisuje się w każde wnętrze, a płomień rozświetli nasze święta.